Uczciwy marketing w biznesie coachingowym, odcinek trzeci. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze i obecnie zajmujemy się uczciwym marketingiem, czyli przyglądaniem się temu, co jest ok, co już nie jest ok, na co się dajemy my nabierać, na co być może nawet niechcący my chcemy trochę ponabierać i jak sobie to zrównoważyć tak, żeby nasz marketing był integralny z nami, z naszymi wartościami, ale też oczywiście, żeby był efektywny. Bardzo dziękuję za Waszą partycypację i za Wasze komentarze pod poprzednimi postami, pod blogiem i tak dalej i za poddawanie mi pomysłów na to, na jaki temat jeszcze chcielibyście porozmawiać. I ja teraz przytoczę dwa krótkie cytaty właśnie od Was. Kasia M. napisała, że to, co ją drażni bardzo mocno na rynku, to jest zmienię Twoje życie w sielankę, znam receptę na wszystkie Twoje bolączki. Do tego pod spodem dopisała się Agata J. Masz problem? To zrób te 3, 4, no góra 5 rzeczy i problem się rozwiąże. Ten odcinek chciałabym nazwać nadobiecywanie i upraszczanie pracy, która jest potrzebna w coachingu, czy w kursie, czy w procesie jakimkolwiek, żeby pewne duże efekty osiągnąć. Jak to wygląda na rynku? To, co mnie osobiście drażni, a oczywiście pamiętamy, że ten suwak tego, co kogo drażni, to u każdego jest trochę inaczej ustawiony. To, co mnie drażni i to, czego ja staram się bardzo unikać w swoim marketingu, to jest właśnie nadobiecywanie, czyli po pierwsze, zrobisz tą jedną rzecz, dam ci tą magiczną różdżkę, albo te trzy bardzo proste rzeczy, albo zrobisz ten krótki kursik i już będziesz to mieć i z tego mają wyniknąć jakieś wielkie efekty, bo po prostu wiem, że to jest nierealistyczne. Pracowałam z bardzo wieloma ludźmi i w life coachingu, i z coachami i wiem, ile pracy trzeba włożyć, że to jest ciężka praca, że to jest trudne, że efekt wcale nie jest gwarantowany, że jest ryzyko, że jest to, że w coachingu nam może wyjść to, co nie jest widoczne, że być może trzeba będzie pójść na terapię jeszcze, że być może jeszcze różne rzeczy się podzieją, zanim ty ten ostateczny efekt osiągniesz. Ale ja stoję za tym, co u mnie możesz zrobić. Zrobimy to, to i to. Wyjdziesz z tym, z tym i z tym, jeżeli oczywiście zrobisz swoją pracę. Mnie osobiście dosyć mocno odpychają oferty typu dam ci sekret zrobienia tego, dostaniesz magiczną różdżkę dzięki temu tajemniczemu składnikowi, albo tylko to, tylko ta strategia działa. Czyli upraszczanie tego do jednej strategii, którą dany marketer opanował na przykład i mówienie, że dzięki tej strategii rozwiniesz biznes. To akurat w mojej branży. W life coachingu czy w innych rodzajach coachingu to jest po prostu jak odblokujesz sobie tylko to jedno przekonanie, albo coś tam odblokujesz, albo coś tutaj zrobisz porządek, twoje życie będzie właśnie absolutną sielanką.
Są ludzie, którzy się na to nabierają. Pewnie ja się też nieraz nabrałam, pewnie być może ty też, ale ja myślę, że jak sprzedajemy swoje usługi, to oczywiście, że nie chcemy tego też mówić, słuchaj, tu jest ryzyko, w ogóle nie wiadomo, co z tego będzie, no wiesz, no wchodź w ten coaching, zapłać mi pieniądze, ale nie wiadomo co. Ale tak naprawdę ja zachęcam ciebie i siebie do tego, żeby zobaczyć, co ja tak naprawdę mogę obiecać, a czego nie. Czy to jest kompletny proces, który ja oferuję, czy być może będzie jeszcze coś potrzebne, żeby osiągnąć to, czego klient chce w ostatecznym rozrachunku. Do tej samej torby wrzucę jeszcze takie marketingowe triki czy sposoby na takie właśnie nadobiecywanie, czyli na przykład w mojej branży to, co ja widzę. Tak, zrobisz ten krótki kurs tutaj, tutaj ja ci pomogę się ogarnąć i będziesz zarabiać 10 tysięcy na miesiąc. To jest bardzo nierealistyczne obiecywanie komuś, ile będzie zarabiał, bo to, ile będzie zarabiał, czy w tym biznesie, czy w innym, zależy od tylu czynników, na które dany coach nie ma wpływu. To, ile pracy dana osoba włoży, jak jest przygotowana, jakie ma blokady mentalne, co jeszcze będzie jej potrzebne, co jej się w życiu podzieje w tym czasie, kiedy będzie brała kurs, jakie ma przekonania o pieniądzach. Owszem, my możemy pomóc to wszystko rozwiązać, ale obiecywać komuś, że będziesz zarabiać 10 tysięcy, no nie wiem, niekoniecznie w moim stylu. To jeszcze jedną rzecz tutaj dorzucę, jak już tak wrzucam do tej torebki, to, że mnie osobiście drażni trochę to, ale wiem, że wielu osobom to odpowiada i wiem, że to jest właśnie ten taki suwak, który się może przesunąć w górę albo w dół. Zobacz, jak jest u ciebie. Szczególnie jeżeli chodzi o coaching biznesowy i właśnie te dochody i te zarobki, które są absolutnie przez coacha niekontrolowalne, prawda? Wmawianie rynkowi, czy to jest biznes coachingowy, czy inny, że słuchaj, no możesz zarabiać 250 tysięcy miesięcznie, zobacz, ten zarabia po moim kursie, skończył ten 6-miesięczny kurs i zobacz, ile zarabia, a ten 100 tysięcy i tak dalej. I takie nadmuchiwanie tej bańki, tych sztucznych zarobków, które owszem, być może się komuś tam zdarzyły, ale nie wiadomo, czy to rzeczywiście po tym jednym kursie, czy dużo później i tak dalej. Ja to też uważam, że takie to jest nie do końca fajne. W swoim osobiście marketingu staram się w referencjach nie podawać przykładów finansowych coachów. Jak zarabiam dobrze, zdarza mi się czasami, jak ktoś tam powie, słuchaj, no zarabiam w tej chwili 10 czy 15 tysięcy miesięcznie, super, ale robię to bardzo sporadycznie. Nie chcę po prostu manipulować tym, że no zobacz, jak on mógł zarobić tyle, to i ty możesz, bo nie wiemy, ile czasu mu do tego zabrało, żeby dojść, ile wysiłku, ile poprzedniego doświadczenia biznesowego i ile wiele, wiele różnych innych składników na to wpłynęło, prawda? Poddaję Wam do myślenia, zobacz, jak Ci z tym, gdzie Ty jesteś, co Ciebie drażni i co Ty chcesz obiecywać żeby z jednej strony mówić jasno klientom, tak, po zrobieniu tego możesz mieć to i to i to, a z drugiej strony nie obiecywać gruszek na wierzbie, szczególnie przy pomocy jednego tajemniczego składnika.